Elo, Skibidi Toilecie, zamówiłam nam maka. Dzięki, ale... Bądź zaraz na dole, to zjemy? Kurwa, jakim cudem ona tyle wpierdala i ma taką figurę. Dobra, idę. Trzymaj. Dzięki.
Dziewczyny, jadę z moim nowym chłopakiem na Hawaje na tydzień.
Przelałem wam już pieniądze na ten czas, nie dzwońcie za wiele.
Średnio lubię tego jej nowego kochanka. Jakiś przyjeb, ale przynajmniej kasę nam dał. Dobra, ja lecę do siebie, dzięki za jedzenie. Dzięki, Jorka. Nudzi mi się, poglądam TikToka. Oj, zadzwoni. Halo.
Hej, Suzy, mogę wpaść do ciebie? Nudy.
Wpadaj na noc, nawet starych nie ma na tydzień i tylko siostra w domu.
Przecież wiesz, że średnio lubię się z twoją siostrą.
Nie wiem, co ty do niej masz, ale ona i tak będzie w pokoju.
No dobra.
Dobra, pójdę powiedzieć Lisy. Siemka Lisy, Iza przychodzi na noc, wiem, że się nie lubicie, ale po prostu nie wchodźcie sobie w drogę. Ja mam luz, tylko niech nie włazi mi do pokoju i czasem zwolni kibel. I mam wywalone na nią. Oki, to będzie zaraz.
Hejka.
Hejka, chodźmy coś oglądać może. Wieczorem! Dobra, pójdę się przebrać do kibla, bo jeszcze ta Iska mi do pokoju wejdzie.
Dobra, Suzy. Ja idę do toalety się przebrać. I ty pójdziesz po mnie.
Oki. Co ty robisz, a... Co tu się dzieje? Ona zaczęła mi...
Lisy zaczęła na mnie krzyczeć, że to wasza łazienka i nie mogę tu wchodzić. Przepraszam, jeśli coś zrobiłam nie tak.
Lisy, umawiałyśmy się na coś. W tym momencie pokazujesz telefon suko. Jaki telefon, Iza?
Zaczęła mnie szantażować, że jak nie wyjdę, to mi coś zrobi.
Co wyjdę? Chodźmy, Iza. Ale... Po co byłyby jej moje zdjęcia w takiej sytuacji? Ech, idę do pokoju. Co ty chcesz ode mnie, odpierdol się.
Ty nie bądź taka wyszczekana, bo niech tylko Suzy się dowie o tej sytuacji. Nie będziesz miała życia.
Wypierdalaj. Dobra, nastawię budzik, pewnie Suzy. I ta szmata nie pójdą jutro do szkoły, może to i lepiej. Rano!
O ja pierdolę, co ja mam tak dużo wiadomości od przyjaciółki? Przecież nie zaspałam. Odzwoni Klara. No co tam, przecież zajęcia dopiero za godzinę.
Twoje nagie zdjęcia latają po internecie. Chodź szybko.
Co kurwa?
W szkole.
Kurwa, jakim cudem to lata po internecie?
Kto w ogóle zrobił ci to zdjęcie?
Koleżanka mojej siostry, nie lubimy się. Ile to w ogóle ma udostępnień?
Duzawaj. Zaczekaj, Lisy. Dobra, nie ma jej tu, idę szukać dalej.
Gdzie ona jest? Nie wybaczę sobie, jak jej nie znajdę, podoba mi się od dawna. Ktoś tu płacze, halo? Co tu się... Pokaż to.
Odsuń się, kim ty jesteś w ogóle.
Dajże sobie pomóc, dziewczyno. Coś ty zrobiła?
Myślę, że to nie powinna być twoja sprawa.
Widziałem te zdjęcia, nie przejmuj się nimi.
Widziałeś je?
Jesteś piękna, uwierz, nie lecę tylko na twoje ciało.
Czekaj, ty lecisz na mnie?
Wracaj do domu, a ja zajmę się, żeby już nikt nie rozsyłał tych zdjęć.
Nie wrócę do domu. Tam jest przyjaciółka mojej siostry, która zrobiła mi te zdjęcia.
Chodź.
Pa, pa!
Niezła chata.